Siema, witam Was w pierwszym poradniku na moim kanale. Dzisiaj sobie chcę Wam pokazać, jak instalować mody za pośrednictwem Technic Launchera. To jest bardzo proste dla takich nubków. No i więc tak, wchodzimy na ten link podany w opisie, klikamy Free Download. Jeśli nam się to pobierze i wszystko już będzie zainstalowane, logujecie się swoimi danymi z Minecrafta i pokazuje, nie wiem, co to się dzieje, i pokazuje się wam takie okienko, tak? Tu wszystko, będzie tu kilka tych modów. Wchodzimy na tą stronę, nie wiem, co się dzieje. No i przypuśćmy, że chcecie pobrać sobie tą paczkę modów. Nie wiem, tak jakoś się wam spodobała. Wtedy bierzecie to, Ctrl-C, inaczej się tego nie da zrobić. Klikacie tu Ctrl-V i dajecie zainstaluj. Widzicie, jakie to proste? I teraz instaluję. Tutaj się będzie, a to jest jakaś malutka paczuszka, to się szybko pobierze. No i to by było na tyle w tym poradniczku, więc jeśli się wam spodobał i przydał, dajcie łapkę w górę, to zawsze motywuje. No i dzięki, cześć!